Witam. Dzisiaj mięśnie brzucha, ale w parterze. Kładziemy się na macie. Oczywiście jesteśmy po rozgrzewce. Kładziemy się, unosimy nogi i akcentujemy raz jedną, raz drugą. Troszkę przesunę. Raz jedną, raz drugą. Akcentujemy na boki. Razem. Akcentujemy razem. Nogi prostujemy i prościutkie akcentujemy do podłogi, ale nie kładziemy. I koła. I w drugą stronę. Prostujemy raz w jedną stronę, raz w drugą. I zamach. Dziękuję. Zapraszam na kolejne przykładowe ćwiczenia.